Hejka wszystkim na moim kanale w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy sobie otwierać dwie nowe paczki. Zapraszam do oglądania. Dobrze, w takim razie zacznijmy sobie od... Hmm. Sama nie wiem, której paczki. Jak będzie widać, nie wiem, na przykład mm, trochę moich włosów, jak będę się schylać w sumie po coś, ym, no to w sumie i tak planuję za niedługo, myślę, pokazać tą twarz, ale z drugiej strony nie, nie mogę Wam tego obiecać, no więc jak tu gdzieś będzie mnie trochę widać, no to ym, w sumie nie piszcie mi, że o, pokazałaś twarz czy coś, no bo w sumie ja na to i tak nie zwracam aż takiej dużej uwagi. Także no, myślę, że zaczniemy sobie na początku od tego zestawu, który trochę mniej mi się podoba, ale jednak jest mega, bo w końcu mam te oto konie. Nie wiem, czy mnie teraz było widać, czy nie. Tutaj trochę Wam, o, obniżę. Więc na początku mamy taki oto piękny zestaw z końmi Apollosa. Nie, to nie jest Apollosa, to jest chyba um, Knabstrupper. Chyba to jest Knabstrupper, nie wiem, albo Apollosa, albo Knabstrupper. W ogóle nie wiem, może tak, albo to jest Knabstrupper, a to jest co innego. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że teraz go otwieramy. Tutaj z tyłu mamy przeszkodę, cztery płotki, jabłka, trzy koniki, ogiera, klacz, no i źrebaka, puchar, no i ym, tutaj z tego co widzę jest takie coś na paszę, na jedzenie, więc tak wygląda zestaw i zabieramy się za jego otwieranie. Dobra, teraz trochę inaczej widać. Okej, czy tu jeszcze jest jakaś taśma do otworzenia? Chyba nie, chyba tutaj nie ma. Dobra, otwieramy. Są tutaj przeszkody, jak najlepiej zapakowane tutaj, oczywiście. Dobra, wyciągamy dalej. Mamy tutaj źrebaczka. Dalej pewnie mamy klacz. Nie, tutaj mamy te rzeczy, akcesoria i z tego co widzę są tu dwa puchary. Nie wiem, czy to... Nie, jeden. Dobrze, jest jeden. Po prostu pomyliła mi się ta nakrywka. Dobra, teraz mamy konie. Tu jest pierwszy Knabstrupper. <laughs> Naprawdę, jak się pomylę, no to możecie mnie poprawić. Tu jest pierwszy ogier, a tu mamy drugiego konika. Jest naprawdę piękne, one są. Ym, I jeszcze mamy płotki, tak, czyli najzwyklejsze płotki. Tutaj opakowanie dajemy. O, no i w zasadzie to nie jest jakiś trudny zestaw do składania, no bo w zasadzie tutaj nie ma nic do składania. Tylko są tutaj y, normalne konie, żeby tylko rozpakować. Dobrze, jak widzicie, wszystko ładnie ym, jest już zrobione. Dokładnie tak, tutaj rozstawiłam koniki, zrobiłam im <laughs> ogrodzenie. No i oczywiście tam nie, nie udało mi się włożyć tutaj tego, bo ciągle się to rozwala, więc to po prostu będzie leżało obok.
Także no, najbardziej mi się podobają konie. One są po prostu przepiękne. Przeszkoda też jest fajna, bo jeszcze w takich kolorach nie mam, więc fajnie. Też jak źle dałam te chorągiewki, nie wiem w sumie jak one mają do końca być ustawione. Wiem, że ta ma być trochę w bok, też mi się przestawiło, ale według mnie naprawdę ten zestaw jest przepiękny. Szczególnie te koniki. Dobra, no to myślę, że teraz zabieramy się za drugi zestaw. Oto tutaj jest następny zestaw. Następny zestaw jest westernowy i on jest po prostu przecudowny. Zawsze chciałam mieć westernowy zestaw od Schleicha, mimo że nie aż tak lubię western i wcale nie jeżdżę westernowo, tylko klasycznie, ale no naprawdę to siodło jest po prostu przepiękne. Jest tutaj tak rzeźbione, zresztą sami zaraz zobaczycie. No i tutaj w sumie chyba bez przyspieszenia, nie wiem nawet czy tam dam przyspieszenie, gdy będę to składać, ale tutaj na pewno będziemy, będę już mówić przy składaniu, bo naprawdę mega mi się podobają te wszystkie rzeczy. Więc w ogóle ten źrebaczek też jest mega słodki. No, jeszcze w ogóle wszystko tu jest takie piękne, ten koń też jest mega ładny. Ten Mustang w sumie to jest. Nie wiem nawet, czy on nie jest przypadkiem ekskluzyw. Nie wiem, jak się pomylę, to możecie mi dać w komen- napisać w komentarzach, ale mm, szczerze to nie wiem, ponieważ... Yy, a zresztą może będzie etykietka na nodze tego konia. Dobra, tutaj wyciągamy. Mamy y, drągi tutaj. To samo już otworzyłam. Te akurat drągi już mam. Nie wiem, czy widać. Raczej, o, nie widać ich, dobra. To tu dam. Teraz widać. I teraz mamy to siodło. To siodło jest naprawdę przepiękne. Tutaj już je otwieram. Wezmę nożyczki, bo już nie mogę się doczekać. Wiem, że miałam na początku wszystko wypakować, ale no, to siodło jest przepiękne. Patrzcie, to jeszcze jest napierśnik. No piękne, naprawdę piękne jest to siodło. Mam nadzieję, że ostrość bardzo dobrze łapie. I no w ogóle ten błękitny kolor, ten niebieski jest przecudowny. To siodło naprawdę super. Teraz sobie spójrzmy na ogłowie, bo ogłowie też jest dosyć ładne. Tutaj mamy też piękne zdobienia w ogóle na nachrapniku i no mega ładnie, naprawdę cudowne. No to skoro już sobie otworzyliśmy siodło, no to otwórzmy sobie też paczkę od razu.
Poleciało mi wszystko, dobrze. Tutaj to dajmy. I teraz wyciągamy naszego konia. Tak wygląda. Ej, mam wrażenie, że trochę wygląda inaczej niż na opakowaniu. No mogę się mylić. Tutaj ma taką jaśniejszą grzywę i ogon. I szczerze my-, myślę, a może to nie jest ten sam Mustang? Ej, nie wiem, czy to jest ten sam Mustang, czy nie. Kurczę, ej, chyba to nie jest ten sam Mustang. Patrzcie, on tutaj ma y, taką inną w ogóle maść, mimo że ma trochę przyciemniony ten. W ogóle nogi też ma in, inne cieniowanie, tu ma bardziej cienio, nie, cieniowane, tutaj już mniej. No nie wiem, później zobaczę sobie gdzieś na internecie, czy faktycznie tak miało być, ale nawet jeśli y, jest tutaj pomyłka, to i tak naprawdę jestem mega zadowolona i no po prostu czekałam. Sprawdźmy, czy tu ma odmiankę. Ej, tutaj nie ma odmianki. No to na pewno muszę to sprawdzić. Jeszcze została nam figurka do otworzenia. Tutaj sobie otwórzmy. Ok. Tutaj dajemy wszystkie opakowania na bok. Tak wygląda. No jest prześliczny, to na pewno. W ogóle podoba mi się ten mold, ten, no, to ustawienie tego konia jest piękne naprawdę. Ym, no, podoba mi się. Na pewno mi się podoba. Więc mamy Mustanga, zaraz go pewnie ubierzemy. No, no i ostatnia rzecz. Nie ostatnia, o patrzcie, bo jeszcze mamy beczki, zapomniałam o nich totalnie. Ej, jeszcze coś tam mamy, jeszcze mamy derkę przecież, no to w sumie dużo rzeczy tutaj jeszcze jest. O, no i źrebaczek, no jakbym mogła o nim zapomnieć. O, myszka też jest rozdzielnie, więc no. No i tak wygląda. Dobra, zacznijmy sobie tu. Tak wygląda derka, jest piękna dla źrebaczka, naprawdę. Tutaj mamy samego źrebaczka, też go zaraz odpakujemy. Tu mamy już figurkę. Gdzieś tu mam kalendarz adwentowy. Jak ona ma? Hanna, to jest Hanna, bo ja nie znam dokładnie tych postaci wszystkich na pamięć, więc dobra, zacznijmy sobie od Hany na początku. Dobra, to trochę ciężko się otwiera, ale to nie jest ważne. O, pięknie. I w ogóle tutaj ma taką rękę skierowaną w tą stronę, bo one też jak westernowo jeżdżą, to chyba, chyba się, chyba się nie mylę, ale no właśnie jak je-, westernowo jeżdżą, to mają tutaj tą rękę, a tylko tą ręką trzymają wodze, tylko jedną ręką, więc otwórzmy sobie myszkę następną.
Później będzie źrebaczek, a na końcu beczki. No, myszkę już mam. Ci, którzy oglądali, to wiedzą, że mam właśnie taką myszkę z kalendarza adwentowego. Więc no, fajnie mieć dwie to na pewno, żeby nie było tylko jedna. Też w ogóle miałam kurczaczka, ale oddałam go mojej koleżance. Też był z kalendarza adwentowego. I tu mamy źrebaka. Tak wygląda źrebaczek. W sumie teraz bardziej tak patrzę. Wy nie widzicie dalej pewnie tego. Teraz tak patrzę i no ten źrebaczek jest przecudowny. Jest piękny. I w ogóle pasuje właśnie do tego konia. Pasuje do tego konia, mimo że jest troszeczkę ciemniejszy, ale wiadomo, źrebaki tak mają, że są właśnie ciemniejsze, na przykład jak są białe, czyli jak są siwe, no to są na początku kare, a później dopiero siwieją z wiekiem. Więc no jak najbardziej fajne. Tutaj otwórzmy sobie już te beczki na szybko. Kurczę, te, ta beczka, ej, czemu ta beczka jest zabezpieczona, a ta nie? Okej, <laughs> trochę dziwne, ale nieważne. Otwieramy sobie dalej. Fajny papier jest. Okej, no i mamy beczkę. No, więc widzimy się już po złożeniu i ubraniu tego pięknego siodła na tego pięknego konia. Tutaj właśnie przy założeniu tego siodła chciałam zwrócić uwagę na to, że ma dwa popręgi i to jest nowość, znaczy nowość. No po prostu zauważyłam właśnie, że w siodłach westernowych są dwa popręgi u Schleich, a nie jeden, więc fajnie. Jak najbardziej. W ogóle strasznie trudno się zakładało to siodło, naprawdę. Przez głowę. Musiałam mu trochę objechać grzywki, no niestety tutaj ma taką małą ryskę, ale no ja się tym nie przejmuję, no jest to piękny koń. I jeszcze tylko muszę tutaj zapiąć właśnie ten napierśnik, nie wiem totalnie jak to zrobię, ale myślę, że jakoś to zrobię. Mam nadzieję, że o głowie też tak trudno nie będzie się zakładało. Okej, złożyłam już całe, całe dwa zestawy tutaj. Trochę śmieci latają, więc ja wezmę. No, także no, jestem bardzo zadowolona z tych dwóch zestawów. Są przepiękne, przecudowne. Szczególnie ten westernowy. On jest naprawdę super. Tutaj też Wam pokażę, jak dokładnie siedzi ta figurka. Proszę, tak wygląda. No, noga tutaj wyleciała ze strzemienia, ale o, nieważne, już ją włożyły. Włożyłam. No, pięknie to wygląda według mnie, no. Nie wiem, ile razy już to powiedziałam, że według mnie, ale no, pięknie to wygląda. Teraz zobaczycie, jak pięknie wyglądają te zestawy z bliska, z bliska.
Tak wyglądają dwa zestawy nowe w mojej kolekcji. I no, moja kolekcja w sumie właśnie się powiększyła teraz o pięć nowych koni, czyli nie wiem, bo ostatnio naprawdę nie liczyłam mojej kolekcji. Ym, I nie wiem, ile mam koni, a jeszcze do tego dodać pięć, no to wyjdzie pewnie z pięćdziesiąt ileś. Także no, w sumie jestem naprawdę zadowolona. Też kolejny raz to powtarzam. I w sumie widzimy się w następnym odcinku. Bye!